Cześć wszystkim, ja jestem Witor. Dzisiaj gramy w Minecraft na oczywiście naszym pięknym mieście San Vittorio. W ostatnim odcinku skończyliśmy budować ten tutaj dom jednorodzinny. Ale to jest za mało. Na tych gameplayach to jest za mało. Dzisiaj zbuduję przeogromny wieżowiec. Ja się chcę postarać z wieżowcem wielkim. Może myśleliście, że gdzieś tu zbuduję, ale nie. Tego wieżowca tu nie zbuduję, bo tu gdzieś będę chciał zrobić parking. Nawet winda jest. I napiszcie w komentarzach, jak wam się moje miasto podoba. Yy, u was w ogóle pada śnieg? Bo u mnie tak. Yy, biorę sobie jakieś surowce. Myślę, widzowie, że będzie dobrą opcją wziąć yy, ten surowiec. Yy, szkło jasno-niebieskie. Albo nie, dobra, bo to jest tak zrobione, że będzie mi się z chodnikiem zlewało. No to teraz może spróbujmy zbudować wieżowiec z piaskowca? Nie. By to był live, widzowie, to byście mi doradzili pewnie. A to nie jest live, tylko zwykły odcinek, więc mi nie doradzicie. Pewnie byście mi doradzili kwarc. <laughs> Jak zawsze, widzowie, każdy każdemu doradzi kwarca. Yy, pyk, pyk, pyk. Miałem coś takiego na starym save'ie, bo próbowałem coś takiego zbudować. U innych youtuberów to też możecie znaleźć takie yy, wieżowce jak u mnie. Na przykład u Żelaznego.
Chociaż on ma mniej wieżowców i chyba też ma większe miasto, ale ma mniej wieżowców. Dobra, w ten sposób. I to będzie na razie. Yy, widzowie, to będzie mój największy, od, yy, najdłuższy prawdopodobnie odcinek. Chociaż nie wiem, ile on jeszcze będzie trwał. Jak widzicie, on będzie... Ten wieżowiec jest największy. Wy już wiecie w sumie, ile on będzie trwał. Chociaż wiem, że na miniaturce się nic nie dowiecie. Z tego, że nie umiemy robić miniaturek. <laughs> Nie wiem, może walnę rzut ekranu poza odcinkiem. Po nagrywaniu, skończę nagrywanie, zrobię i zrobię rzut ekranu i to będzie moja miniaturka do miniaturki wkleję. No może i tak się robi właśnie. Muszę napisać do Wojana, kurde, chyba, żeby mnie nauczył robić miniaturki, nie? Nagrywam, widzowie, na YouTube'a od wczoraj. No i no nie umiem robić miniaturek. Dobra, jeszcze tu walniemy, kurde, takie tutaj coś. Byście mi doradzili, widzowie, w komentarzach, jak się robi miniaturki naprawdę. A i zostawcie lajka i suba na kanale. Oczywiście, to musi być like oraz sub. I teraz tu szkło. Bardzo w miarę szybko to idzie, bo mam w miarę, w miarę mam tą wprawę w tym budowaniu, widzowie. O. Wczoraj też wam wrzuciłem gameplaye, więc możecie obejrzeć. Tylko że gameplaye były... Kiedy one były wrzucone? Pół do dziesiątej? Albo w pół do jedenastej? Jakoś tak, widzowie. Wrzucałem gameplaye. To były moje pierwsze gameplaye w dodatku, nie?
Nie śmiejcie się z tego wieżowca, bo wiem, że on wygląda jak wieżowiec w kapeluszu. Ale po prostu taki mi dach wyszedł. Co tu się dzieje? Widzieliście to, widzowie? Pff, w kościół mi przywalił piorun. Ja cię kręcę. Co tu się dzieje? A krzyż jeszcze jest drewniany. No z tego ronda też w przyszłości się nagra gameplay. I to na pewno się nagra. Okej. Zaraz będzie skończony. Tutaj jeszcze tu w ten sposób.